To był mroźny, niedzielny poranek. 7 stycznia 2024 roku w kościele w Niechłoninie odbył się koncert kolęd i pastorałek. Wystąpili uczniowie klasy pierwszej, drugiej i trzeciej Szkoły Podstawowej imienia Henryka Sienkiewicza w Niechłoninie. Uczennice klasy czwartej i piątej zaprezentowały piękny taniec z lampionami do utworu Noel. Występy wokalne zostały urozmaicone wierszami o tematyce świątecznej. Ksiądz Andrzej Petrykowski powitał zebranych na mszy świętej.
Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
W sposób serdeczny witam w naszej świątyni dziś społeczność szkolną Szkoły Podstawowej w Niechłoninie. Witam serdecznie panią dyrektor, nauczycieli, dzieci, rodziców. Dzieci zaraz po Ewangelii ukażą nam piękno świąt Bożego Narodzenia swoim śpiewem. Uwielbią Dzieciątko Jezus i zaproszą nas do przeżywania tych wielkich tajemnic narodzenia Pana Jezusa. Msza święta.
Ten anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask, świadczą, że przybywa Król. Miłość, która zbawia świat. Dziecko narodzone dziś, Bóg najwyższy godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością Świata jest wcielony Bóg miłości cud. Noel. Rodzi się ten, który był, zanim jeszcze powstał świat. Rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas. Człowieczy Boży Syn, on najwyższej godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, Ty światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud.
Czas Bożego Narodzenia to czas szczególny. Czas, gdy choć na chwilę możemy zapomnieć o trudach dnia codziennego, o kłopotach i zmartwieniach. Jest to czas umacniania więzi rodzinnych oraz przyjacielskich. Czas Bożego Narodzenia to czas refleksji nad życiem ludzkim oraz tym, co w nim najważniejsze. Dziś pragniemy świąteczny nastrój podtrzymać przygotowanym montażem słowno-muzycznym, w którym nasze polskie kolędy i pastorałki wzbogaciliśmy wierszami o Bożym Narodzeniu.
Wtedy jest Boże Narodzenie. Zawsze, ilekroć uśmiechasz się do swojego brata i wyciągasz do niego ręce, jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy milkniesz, aby wysłuchać, jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy rezygnujesz z zasad, które jak żelazna obręcz uciskają ludzi w ich samotności, jest Boże Narodzenie. Zawsze, kiedy dajesz odrobinę nadziei więźniom, tym, którzy są przytłoczeni ciężarem fizycznego, moralnego i duchowego ubóstwa, jest Boże Narodzenie.
Zawsze, kiedy rozpoznajesz w pokorze, jak bardzo znikome są twoje możliwości i jak wielka jest twoja słabość, jest Boże Narodzenie. Zawsze, ilekroć pozwolisz, by Bóg pokochał innych przez ciebie, zawsze wtedy jest Boże Narodzenie.
Pierwszo, drugo i trzecioklasiści wspólnie z panem Przemkiem, organistą z kościoła w Niechłoninie, zaśpiewali kolędę Bóg się rodzi i wśród nocnej ciszy. Usłyszeliśmy też pastorałkę Bosy Pastuszek. Uczniowie klasy drugiej i trzeciej zaśpiewali pastorałkę Dziś w Betlejem i Noc Bożego Narodzenia. Na końcu była piosenka świąteczna Wesołych Świąt. Kolęda dla nieobecnych wzruszyła serca wszystkich parafian i gości obecnych w kościele. Zapalone lampiony i przygaszone światło dodały świątecznego klimatu.
Bóg się rodzi, noc truchleje, Pan niebiosą obnażony. Ogień wszędzie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Dlaczego jest święto Bożego Narodzenia? Dlaczego wpatrujemy się w gwiazdę na niebie? Dlaczego śpiewamy kolędy? Dlatego, żeby się uczyć miłości do Pana Jezusa. Dlatego, żeby podawać sobie ręce. Dlatego, żeby się uśmiechać do siebie. Dlatego, żeby sobie przebaczać.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na ciebie króle prorocy czekali, a tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił.
Jest w moim kraju zwyczaj, że w dzień wigilijny, przy wzejściu pierwszej gwiazdy wieczornej na niebie, ludzie gniazda wspólnego łamią chleb biblijny, najtkliwsze przekazując uczucia w tym chlebie.
Ten biały, kruchy opłatek, pszenna kruszyna chleba, a symbol wielkich rzeczy, symbol pokoju i chleba. Na ziemię w noc wtuloną Bóg schodzi jak przed wiekami. Braćmi się znowu poczyńmy, przebaczmy krzywdy, gdy trzeba. Podzielmy się białym opłatkiem, chlebem pokoju i nieba.
Był pastuszek bosy na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą niebo płonie, na niebie pierwszej gwiazdy blask. Na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Dzielmy się opłatkiem, uśmiechem, darami i poczujmy w sercach, nie jesteśmy sami. Niech magia Wigilii w to święto rodzinne uczyni dni przyszłe, jakie być powinny. Niech radość zagości w sercach na dnie wiele, niechaj dni powszednie przemieni w niedzielę.
Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolędę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
Nadeszła wreszcie upragniona święta noc. Czekałam na nią wiele dni. Niezwykłe światło w górze rozpromienia mrok. To złota gwiazda blaskiem śni. Dziś król przychodzi, aby zbawić świat. Nadzieję w nasze serca wlać.
Cud Bożego Narodzenia niechaj nasze życie zmienia przez cały rok. Dzień Bożego Narodzenia, pastorałki i życzenia, prezentów moc. Za oknem mnóstwo śniegu, szyby pokrył lód, a w naszym domu ciepło jest. Białym obrusem nakryjemy duży stół, rodzina przy nim spotka się. By nikt tej nocy nie pozostał sam. Obudźmy miłość wokół nas. Cud Bożego Narodzenia niechaj nasze życie zmienia przez cały rok. Dzień Bożego Narodzenia, pastorałki i życzenia, prezentów moc.
Emilia Waśniowska, Wieczór wigilijny. To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może. To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, w serca złamane i smutne po cichu wstępuje otucha. To właśnie tego wieczoru zło ze wstydu umiera, widząc, jak silna i piękna jest miłość, gdy pięści rozwiera. To właśnie tego wieczoru od bardzo wielu wieków pod dachem tkliwej kolędy Bóg rodzi się w człowieku.
A nadzieja znów wstąpi w nas, nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy Kolejny raz, w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygaś świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu.
Przyjdź na świat, by wyrównać ból i strach, żeby zająć wśród nas puste miejsca przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Grudniowy, mroźny wieczór, gdy milion gwiazd na niebie, siedzimy blisko siebie, tak pięknie ubrani. Kolęda cicho płynie, a zapach piernikowy przynosi dobre myśli i wzruszeń moc. Wesołych świąt życzymy wam, wesołych świąt życzymy, wesołych świąt, więc podaj dłoń, światełka zapalimy. Wesołych świąt życzymy wam, wesołych świąt życzymy, wesołych świąt, niech niesie to kolędę zanucimy.